Witajcie! Oto kolejny odcinek Ford MediaBoost i najnowsze informacje ze świata Forda. Zaczynamy! Nowy, w pełni elektryczny FordExplorer został zaprezentowany w Polsce. Premiera odbyła się podczas Kongresu Nowej Mobilności i wzbudziła spore emocje. Samochód zachwycił swoim amerykańskim designem, komfortowym wnętrzem, a także nowoczesnymi technologiami. To kolejny w pełni elektryczny samochód zaprezentowany przez Forda. Do 2030 roku europejska gama marki będzie w pełni elektryczna. Ford Mustang Mach-E zajął pierwsze miejsce w swoim segmencie w rankingu Mistrz Wartości przygotowanym przez Auto Świat oraz InfoExpert. Elektryczny SUV Forda po trzyletnim okresie eksploatacji traci jedynie 32,5% swojej wartości. Zdecydowanie najmniej spośród wszystkich samochodów elektrycznych biorących udział w zestawieniu. Ford i InPost zacieśniają współpracę. Potwierdzeniem tego są kontrakty na dostawę 600 elektrycznych samochodów dostawczych Ford e-Transit. Obie firmy inwestują również w ekologiczne rozwiązania, które pozwalają zwiększać efektywność przy jednoczesnym zmniejszaniu emisji dwutlenku węgla. Więcej o ich działaniach można było dowiedzieć się podczas panelu dyskusyjnego na Kongresie Nowej Mobilności. Firma ARC Europe Polska włączyła do użytku 25 sztuk modelu FordTransitConnect. Fordy zostały wyposażone w zestaw 150 narzędzi, które umożliwiają diagnostykę i naprawę awarii na miejscu zdarzenia. Wybór pojazdów przez ARC Europe Polska to kolejny krok we współpracy z Ford Polska, która trwa od 2006 roku. Ford rozszerza globalną gamę pick-upów o pierwszego w historii Rangera Plug-in Hybrid. Produkcja rozpocznie się pod koniec 2024 roku, a dostawy do klientów na początku 2025 roku. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia!